Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Sorki, wyciszę sobie dźwięk, bo znowu nie będzie mnie słychać. No i nic. Okej. No więc tak, możemy zacząć ten odcinek, jejku, jak ja szczerze powiem, że nigdy prawie nie grałam bez dźwięku na Block Star Planet. I ogólnie znalazłam już jeden klucz, a reszty nie mam bladego pojęcia, gdzie mogą być. No ale poszukam. I znalazłam jeszcze dziwną postać w tym nowym Nexusie w ogóle. Wow, nowy Nexus. Naprawdę o tym nie wiedziałam, ale ja wam <laughs> mówię, że tak naprawdę. Dobra, gdzieś tu powinno być ten gościu, którego tu znalazłam. Okej, teraz znalazłam kolejnego gościa, który wygląda jak villager z Minecrafta, tylko ma kwiatka we włosach. Ktoś mi powie, o co chodzi z tymi długonosami? O, precel, dobra, am niam, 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 niam. Pyszne było, dobrze. Tu ma pani pieniążki, proszę, życzę mi. Czemu to, co pijesz, jest żółte? Czy pani najwyraźniej pije jajecznicę, więc życzę smacznej jajecznicy w płynie. Dobrze. Aha, VIP mi się skończył, a nowy świat VIP jest, więc super. Ale gdzieś znalazłam jeszcze jednego takiego Janusza, więc już go poszukam, więc poczekajcie. Okej, znalazłam Janusza Konstruktora. Dobra, nie wiem, co ty mówisz, ale może jesteś z opowieści wigilijnej, czy jakiegoś innego filmu na święta, bo jest świąteczny Nexus. A my przechodzimy do tematu odcinka, czyli do parkurów stop, no bo no jakby inaczej, nie? Dobra. Okej, wybrałam sobie pierwszy parkour. Naprawdę jest świąteczny. Nie no, nie jest świąteczny. Chociaż smoła? Nie było w jakimś filmie... Aha, nie było w jakimś filmie smoły? Nie, to mam skojarzenie z Kopciuszkiem chyba. <laughs> Aha. Okej, dobra, ja już wiem, jak to mam zrobić. To trzeba zrobić tak. Następnie tak nie. Okej. No jejku! Nie po to robiłam pięknego skina, żeby się ciągle w nim zabijać. Dobra, spróbujmy tak.
Przynajmniej nie ma tu drabinek. Chyba. <laughs> Chyba nie ma drabinek. O, już miałam pierwszego laga. No chyba, że nie pierwszego. Na pewno nie ostatniego. Dobra. Tutaj. O, teraz to, co nie lubię. Ale bardziej nie lubię drabinek. O, witaj krysztale. W ogóle te kryształy są już bardzo długo, więc ja myślę, że to jest nowy, nowy klocek na Blockstar Planet. Tak w ogóle dawno nie był Blockstar Planet. Mogę przestać się powtarzać? Ach, dobra. Zaraz wrócę, jak tylko wybiorę inny parkour, bo ten już mnie wkurzył. Okej, wybrałam sobie teraz, no świąteczny nawet parkour, jest czekolada. Nie ma tak świąteczna czekolada. Białej akurat nie lubię, ale lubię czarną, więc okej. O, właśnie taką czarną, gorzką lubię. Białej nie do końca. Mleczną ujdzie, ale wolę gorzką. Białej to nie bardzo. No chyba, że na Wielkanoc to wtedy takie barany z czekolady białej są dobre, ale tak to nie przepadam za białą czekoladą. Dobra. Tutaj takie. Biała czekolada. Czemu tak dużo białej czekolady? No nareszcie jakaś lepsza. Jak ktoś lubi białą czekoladę, to okej. Ale ja wolę gorzką. Jak ktoś lubi, to spoczko. Dobra, teraz mam takie jakieś huśtaweczki. Teraz znowu jakieś kosteczki. Ale mega mnie rozśmieszyła ta babka w tym Nexusie, która piła, mam nadzieję, że lemoniadę. Albo Sprite. Sprite chyba jest pomarańczowy? Nie wiem, nie pamiętam. Albo Fanta. Nie, nie, Fanta. Nie, nieważne, bo już mi się mylą te wszystkie napoje. Ale któryś na pewno jest żółty albo pomarańczowy. Ale oby to była lemoniada albo jajecznica w kubku. Bo <laughs> jak to będzie coś innego, chyba każdy wie, o co mi chodzi. To naprawdę nie wiem, jak ta babka może to pić. O! <gasps> Osiągłam moc nieśmiertelności. O. Doskoczę, doskoczę. Nie doskoczę. O! Znowu ten. <laughs> O! O siema! Masz fajną nazwę. Tak, ty. No. Dobra.
Nie wiem do końca, co tu... O, dobra. Już wiem, jak tu iść. O. O nie! No nie, kryształy mi się skończą. To jest za trudne. Super Krzysio, czy jakkolwiek on się zwie. A ktoś mi napisał, znaczy nie mi, ale na czacie napisał hi. No więc hi. Hi. Dobra, tyle tego, bo po prostu zaraz, nie wiem, no siema, siema, cześć. Dobra, to ja idę dalej. Dobra, zaraz wrócę. Jestem. O. Nie. Nie lubię się wspinać po choinkach. Mam złe skojarzenie z takim jednym parkurem, gdzie trzeba było skakać po czubkach choinek, a ten parkur przechodziłam z koleżanką. Więc okej. I powiem wam, że go przeszłam, tylko oczywiście na koniec musiałam wpaść do jakiejś skrzynki. I już stamtąd nie wyszłam. Dwa razy trafiłam do takiej skrzynki i nie wyszłam z niej, ale dosłownie przed metą to było, bo już widziałam metę, tylko nie mogłam wyjść z takiej skrzynki, bo była jakby za głęboka. O, Mikołaj. Siema, jak byłam mała, pisałam do ciebie listy. <laughs> Dobra. On wiezie kostkę Rubika! Bogacz! O, to jest Rudolf. To jest Rudolf. To jest prawdziwy Rudolf z krwi i kości. Ma rudy nos. Czerwony <laughs> bardziej. Nie, rudy. Dobrze mówię, to jest Rudolf. Rudy nos ma, więc... No chyba, że to klaun przemieniony w renifera. Ale nie. Wierzmy, że to Rudolf. Nie, proszę, jestem przy końcu. Nie róbcie mi takich jajeczek. Tak jak tamta babka miała takie jajeczka w kubku. Więc, o, dobra. Nie, pod tym są te dziury. Tam są dziury. Jest! Udało się. I troszkę fejma, zawsze spoczko. No. Szybciej, bo muszę zakończyć ten odcinek, zanim mi się nagranie urwie. Dobra. Więc ja już się będę z wami żegnać razem z tą babką, z czymś żółtym w kubku. Nie powiem czym, więc pa pa!